Siemanko.
Siemanko, z tej strony Wiki.
Minacka.
Dzisiaj musimy zjeść wszystko, co wylosuje nam kosmiczne koło.
Wiktoria, nie ma czasu. Widzowie, dajcie łapkę w górę i...
Witamy na DZiKOtv
Maciko T V.
No to ja pierwsza zaczynam losować. Potrzymasz mi?
Nie musisz pokazywać, bo to jest na...
Ale ja wolę po... Ale śmieszny dźwięk to wydaje. Ale to połóż. Bo się boję. Jaki? Trzy. Co to jest? E... On to całe zje?
No jedź. I tak dalej.
Kwaśne.
Chyba mogę teraz ja? Koniec. To jest takie cały czas niedobre. Na początku. Cześć.
Sześć.
Dobra.
Pół. Dobra. Co to jest?
To.
A to są te dobre. Teraz ja. Na razie nawet git rzeczy trafiliśmy, tylko u mnie...
Poza.
U mnie, bo nie lepiej tu odłóż. Yy.
Tu.
A. Mm, dobra. Dobra, ja się nie...
Dwadzieścia. Babeczka.
Babeczka tak wygląda podejrzanie. Ta wygląda bardzo podejrzanie, a to to nie.
Dobra, nie wiem, czy mnie słychać, ale to jest, są dwie babeczki, jedna jest na nadzieniu wiśniowym, a druga jest czekoladowa. I wiem, którą trafiłaś.
Ja chcę wiśniową.
Czekoladowa.
Mhm.
Dobra. Już, koniec.
Czekoladowa.
I to odkładajcie, weźcie ten kartonik, tak jak ty, Anastazja, i odłóż koło siebie, tylko na kartoniku.
Racja. Dobra. Racja.
Trafiłam czekoladową. Dobra, ale tą wiśniową też bym chciała spróbować. Ale ty chyba wylosujesz, albo ja. Nie wiem. Nie chcę tej cebuli, te dwadzieścia dwa mnie przeraża.
Mamy teraz. Cztery.
To jest ten, ten, ten krabowy?
No. Mówię cały? Mówię ten cały?
To jest ten krabowy, widzowie.
Ostry?
Krabowy.
A,
No, krabowy, ale ostry.
Cały.
a cebulę całą, tak, jakbyście się...
Jo?
Mm.
E, dobra, trzeba będzie litr wody przynieść. Jak ja będę to jadła, to litr wody, bo ja tego tak, tak na sucho to nie zjem.
No dobra.
No to
Już, je, już to połknęłaś.
Nie.
Dobra, Naska wypluwa. A ja tu mam
Ale dobre. Mm.
Ja idę. Więc dobrze, że ja tu mam papier.
trzynaście. Chciałam wiśniową, no to mam. Trzynaście.
Trzynaście!
No trzynaście.
A, ma trzynaście, wiesz, kobieto.
Trzynaście. Chyba. Wiem.
Tacja, to coś dobrego. No tata, nie czas nam picie. Proszę.
Czuć?
Mhm. Dobra.
Co to? dwadzieścia dwa? No cebula nie, to proszę.
Ty lubisz cebulę, bo ty lubisz takie...
To lepiej całą od razu.
No. Oła. No. Ja bym od razu już się modliła za życie.
Nie, to jest taka ostra trochę.
No dobre to to. I co, żyjesz?
Ja cię popłaczę.
Zroczyłaś. Mam zapaszek?
Mhm. Dobra. Pewnie po cebula tak daje w oczy i to wtedy chce się płakać. Żyjesz?
Nie mam nadzieję.
Teraz, żeby ci się coś trafiło dobrego.
No.
Teraz ty nie masz litości, a ja mam litość. A w tamtym ja nie miałam litości?
Tak.
No, w tamtym takim starym. Podobnym.
No.
Pięć.
Pięć! Nie!
Ja się boję tego. To mam całe zjeść?
Cukier.
Hmm, teraz
Miętowy.
Nie.
Racja.
Możesz wziąć i na talerz położyć, jak nie chcę, bo dużo jeszcze przyjdzie. To spróbuj. Pociućkaj go sobie na.
A czemu ona już ma cztery, a ja dwa?
Mm. Mm-hmm.
Czy zjadłeś cebulę? Sewer.
A. Trzy.
Dobry, ale nie zjem teraz.
Siedemnaście.
Ten se potem.
A, siedemnaście.
Dobra.
Mogę cały. Hmm.
To by się długo jadła, więc no nie mogła innych rzeczy jeść. Nie chcę tej ósemki. Dajcie mi litość. Wszystko oprócz ósemki. Wszystko zjem.
Mm, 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 mm. Ale ósemka.
Nie, nie, nie.
Tak.
Nie rób mi tego.
Mm.
Uff, osiemnaście. Robimy test, zobaczymy, czy tata nie otruł tego. I dał tegoś tam, tegoś, czegoś niedobrego. Tofi?
Masz.
Ma as!
Nie smakuje jak Mars. To ja mm,
Nie.
ale co?
Dziewiętnaczka. Czemu dziacie ja coś niedobrego?
Idzie do ciebie chips.
Dziacie ja.
Nie, no to może być dobre w sumie. Tylko zależy, jaki smak masz. Grzybowy?
Krabowy.
Nie bardzo dobre.
No dobra, to ja...
Ale to tak w pół musisz chociaż.
Mm. Mogę picie? Proszę.
Na razie wytrzymasz cebulę, a tego nie wytrzymasz?
Dobra, to...
Odłóż, jak nie chcesz tego, to zjedz. Oj, przepraszam. O, obierany żelek.
Ja umiem to obierać.
Ja... A to jest obierany?
No.
To ja nie lubię tej skórki. No to kręć. Ale on...
A mogę dać skórkę? Nie.
Dobra, zjedzmy.
Ja nie lubię.
Ona nie, ona nienawidzi skórki.
Ja nienawidzę.
Ona da mi to jeść.
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. To?
No.
Tak.
Całe?
Dobra, tak sekretnie masz.
Nie no.
Cii, nie widzieliście tego.
Mm, mm.
Ja nie lubię. Oby ten środek. Nie widzieliście tego, widzowie. Ale ananasowy pycha.
Mm. Ble.
Dobra?
Mogę spróbować?
Cztery jest. Myślałam, że już będzie takie osiem. Myślałam, że będzie takie osiem.
No, jaka ma dobry.
Dobra, co to jest? Jak mogę się spytać ciebie? Normalny żelek.
Dobra, widzowie, to jest nasz drugi kanał.
Obróć, obróć, obróć.
A. To jest nasz nowy kanał.
Jutro pojawi się nasz unboxing, a zawsze we wtorki yy, wrzucamy vlogi nasze.
Tak.
I no, kręć, bo ja już zjadłam żeleczko.
Ja?
Będzie mini brąz.
A, jak mini
Mini brąz.
A jutro będą mini brancy.
Mini brąz.
Migrancy. Chyba tak.
No to złote buty.
Tak, no. A, no.
Jeśli czas.
Osiem.
Jedną trzecią. Ale to nie było takie ostre.
To było nieostre? Nie paliło. To jest ten taki zombie.
To nie wąchaj, tylko ugryź i popij od razu.
Ej, widzowie. W tamtym starym, takim starym, starym, na tym, na tym kanale mieliśmy taki odcinek z jakąś rybą i tak dalej.
A mogę mały?
Co jeszcze tutaj siedzieliśmy, tutaj, dosłownie tutaj. I ja wtedy... E, e, a w tym, tym odcinku to Noska cały czas teraz trafia jakieś niedobre, a ja dobre.
No ona wtedy też trafiała niedobre, tylko ty tak miałeś bardziej takie odruchy.
Nie, ona mniej trafiała tych takich.
Dobra, to popij.
Dobra, tyle wystarczy. Zjadłaś się dosłownie tyle, ale okej. To mogę teraz ja?
Ale...
Przepraszam, ale mnie to śmieszy.
Ja chcę picia!
Ja też tak miałam, bo jak wtedy ja musiałam tak puchać sobie. szesnaście. O, pierwsza rzecz ostra. Pierwsza. Popcornik. Cały? A jo, o, jo, ha. Pali w moim. Kręg.
A.
Mm, mm. Mm. A. O. O.
Miała codziennie. Siedem. Mam cały dzień?
Przekrojuj sobie, zobacz. Jakie ma nadzienie. Nie.
Lecieć to niedobre.
Rizes?
Mm.
Ale o, no Rizes, o, jak ładnie pachnie.
Okej.
No tak, mała rzecz. To za to, że ci dałam skórkę.
A białe nie jest lepsze? Lepsze.
Piętnastkę. Nie ma. A, to.
Dobra, to jest
Teraz ja. To ci spadło.
Myślałem.
To malutko, co tam?
A mówi się, że jest dobre.
Mhm.
Henia.
Matko też.
Tak, może jedenastka.
Ja chcę jedenastka, ale to są też dobre.
Zobaczymy, czy wylosuje.
Całe? To jest takie, to jest, widzowie, to jest ciasteczko.
Ale ukryć.
No, właśnie mam tylko powiedzieć.
Mm, to jest ciasteczko Oreo.
Czemu Wika ma dobre? Ja cię nie bawię.
Mam dwie niedobre. Masz dwie najlepsze, trzy najlepsze rzeczy.
No co niby?
Mam tylko, no kręć.
Guma to.
Kręć.
A, stop.
Bo ja chcę to czarne spróbować.
Ja. No to to, to niedobre.
Okej. A ja no to koło zalosuję.
A ja, ja to ja nie, ja już wychodzę z tego odcinka. Ja to ci przygotuję, wiem, gdzie ja to trafię.
Jeden.
Mówiłam, wychodzę.
To jest dobre.
Pierwszy. Ja już mogę to wziąć od razu, bo nie wiem po co losować. Mogę?
Dobra.
No wszystko chciałem.
Nie.
Mm.
Dobra.
Wolę czekoladowego?
Mhm.
Widzowie, jak dacie bardzo dużo łapek w górę, to możemy to samo zrobić, ale bardziej takimi gorszymi rzeczami, straszniejszymi i coś w tym stylu. Jak macie do nas jakieś pytanie, to piszcie na naszym drugim kanale, czyli Siory. I tam pod jakimś odcinkiem napiszcie, a my odpowiemy na nie na vlogu. A to logo naszego drugiego kanału. Szybko przypominamy o konkursie. Na cztery tysiące subskrypcji wylosujemy jedną osobę, która wygra. A żeby wziąć udział, trzeba napisać w komentarzach: biorę udział w konkursie DZiKOtv. A ch- jak chcecie zobaczyć wszystkie nagrody, to musicie wejść w zakładkę short i tam poszukać konkurs DZiKOtv. Wszystkie informacje w opisie.
Opicie odcinku to już na tyle.
Więc w tym odcinku to już na tyle. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!
To łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczkiem, serduszka.